Poczekajcie, poczekajcie, daj.
Tomek otwiera twardo.
Ja robię zdjęcie, ja robię zdjęcie.
Dzień dobry.
Jeden odważny. Witamy, Mikołaja.
Witamy Mikołaja.
Zapraszamy.
Czy są tu jakieś grzeczne dzieci?
Zapraszamy, Mikołaju.
Nie.
Cześć!
Daj cześć Mikołajowi, Tomek.
Ja.
Cześć.
Przywitaj się.
No, prosimy, Mikołaju.
Ale ty urosłeś przez ten rok.
No i zęby powypadały.
Dobry wieczór, dobry wieczór.
Proszę nas Mikołaju usiąść.
Można?
Ale usiąść się musiał i się.
Usiądźcie ładnie. No.
Chłopaki, co tam u was? Co się zmieniło przez ten ostatni rok? Tomek, może ty pierwszy ze mną pogadasz, to?
Stań przy Mikołaju, Tomasz. Szymek, nie rób.
To może Szymek pierwszy.
On chce poczęstować Mikołaja.
Weź całą paczkę, a nie, a nie ręcznie. Później Mikołaj by ci jadł.
No.
Opiekłeś.
Tomek. Porozmawiaj.
Baczność przy Mikołaju.
Tak długo czekałeś, no.
On się już tak nie mógł.
Chłopaki, bo jest tyle innych grzecznych dzieci, ja muszę zaraz iść.
Tak czasu, bo nie będzie prezentu. Stań koło Mikołaja. Szymon.
No już prawie, już prawie.
Baczność.
Chodź tu, stań tu obok mnie. Chodź tu, Smyku. Tak z boku tu ładnie stań.
To Tomuś będzie miał pierwszy prezent.
No. Będzie miał, tylko za chwilkę. Tomuś, co tam u ciebie słychać? Dobrze? Dalej wcinasz kabanosy? Lubisz? A coś oprócz kabanosów?
Nie.
Hmm?
Nie chcę ci powiedzieć.
A dlaczego?
No bo nie.
Mm, to szkoda. Czyli co, tylko kabanosy?
Nie.
Bułkę.
Może jeszcze bułkę.
Bułkę, to do kabanosa pewnie.
Kotlety.
No. A tak coś innego?
Szymon, baczność.
Mhm.
Tak.
Albo kotleta na obiad.
No, pewnie. A powiedz mi, bo ty chodzisz na budo, tak? I jak ci się podoba?
No to fajnie.
Fajnie?
No.
A z kim tam ćwiczysz?
Mm, Z tatą.
Z tatą.
A pochwal się, co wczoraj dostałeś.
Dostałeś coś już wczoraj?
Patrz.
Nie powiem.
Nie powiesz. Bardzo mało rozmowny jesteś w tym roku.
Albo dalej od
A powiedz mi, a jak tam z porządkiem w pokoju?
No dobrze.
Idziemy zobaczyć?
Nie, nie.
Nie.
Ja nie chcę.
Nie.
Lepiej nie.
To może nie w tym roku, ale tak wierzę na słowo, że masz posprzątane. W przyszłym roku pójdziemy, dobra?
Czyli masz sprzątać sam pokój, tak?
W przyszłym roku.
To co, umowa?
Będziesz się starał.
No umowa.
Umowa? No dobra, to myślę, że już mogę ci tutaj prezencik dać. Bo byłeś poza tym tak całkiem w porządku grzeczny, nie?
No.
No. Co ja to tu dla ciebie mam? O. O. Proszę cię.
Dziękuję.
Chodź tu jeszcze do mnie,
Do zdjęcia.
Przytul Mikołaj.
żebyś ładną fotkę miał, pamiątkową.
Pomogę ci. Pomogę ci otworzyć.
I co, Mikołaj trafił? To podziękuj mu jeszcze.
Podziękuj.
Dzięki.
Przytulaska Mikołajowi zrób.
Przytulaska. Piątkę przybij.
Dzięki.
No.
Dzięki.
Mikołaj za tobą jest.
Chodź, do zdjęcia tak wiesz, blisko tu stań. O.
Super.
To bądź grzeczny.
Wow.
Gdzie się mówi?
Dziękuję.
Dziękuję.
Szymek, jak już młodszy brat był, to ty teraz też musisz odważnie do tematu podejść, nie? Jak tam?
Ja chcę składać, tato, ja chcę składać.
Chodź tu bliżej. Bo ty też na budo chodzisz.
Będziemy składać.
I jak idzie?
Posłuchaj, co
Dobrze? A co ci się tam najbardziej podoba?
Mm. Pasy.
Pasy? A to jaki masz?
Biały.
A, od czegoś trzeba zacząć, nie? Ciężko było?
Trochę.
Mm, a wiesz, że żeby tam zdobyć jakieś dalsze pasy, to trzeba ćwiczyć, nie?
No i
Ćwiczyć i ćwiczyć i ćwiczyć. I o jeszcze co?
Chodzić na zajęcia.
chodzimy.
I?
I ćwiczyć.
I ćwiczyć. Tego tam nigdy, nigdy za wiele. W szkole wiem, że w porządku, bo to tak ogólnie wiadomo, że się dobrze uczysz, także wszystko w porządku. A jak porządek w pokoju?
Dobrze.
Dobrze? Idziemy w tym roku czy w przyszłym?
Przeszły.
W przyszłym? A rodziców się słuchasz?
Tak.
Zaraz, czekaj, tu podpytamy. Jest ok?
Zawsze mogłoby być trochę lepiej, Mikołaj.
A, coś mogłoby być lepiej.
Tata, ja chcę to składać.
Czekaj, bo jeszcze Mikołaj tu siedzi.
Chodź, Szymek, dobra.
A to tatuś robi.
Tatuś to robił? Z pistoletem?
Tak.
Jakoś wątpię.
I z siekierą i ciąg.
To chodź już, może lepiej weź prezent.
Szymek, ustaw się do zdjęcia.
Co no?
No nie, odsuń się trochę.
Tata,
Ale nie zaraz,
Zaraz ci dam.
Odsuń się.
Przejdź na kanapę tam Tomkiem.
Proszę cię.
Mama robi.
Chodźcie.
Jeszcze zdjęcie, Mikołaju.
Ju- Już, już,
Jeszcze zdjęcie z Mikołajem.
Tata!
porządek.
Stań jeszcze z, z Szymkiem razem.
No, musimy, bo to pamiątka, bo on tylko raz na rok przychodzi. I to do grzecznych dzieci. Patrzcie się, chłopcy.
Eee, nie, nie rób, bo to boli.
Szymek, popatrz, Szymek.
Patrz, patrz, patrz. Tomek, uśmiech.
A Tomasz.
Uśmiech z oczami.
Super.
Nie było Tomasz?
Dobrze.
No, to dziękuję wam bardzo, chłopaki.
A przytulasa? A przytulaska dla Mikołaja.
Mikołajowi.
Herbat.
Nie ma już
Szymon, ale wiesz, Mikołaj tu jeszcze jest.
Mikołajowi A nie wiem, jak to.
Jeszcze weźmie, Mikołaj weźmie to zaraz.
Szymon! Tata.
Już będziemy schodzić, już teraz.
Jeszcze sobie musimy...
Chłopaki, już coraz więksi jesteście.
Patrz.
Coraz więcej do pogadania, a wy tak małomówni jesteście. Za rok rozmawiamy konkretnie.
Tak, tak.
O życiu.
Tak? O życiu, o problemach, o szkole, o dziewczynach.
Tego nie mogę potwierdzić.
Nie możesz potwierdzić.
Już byłeś zaręczony w tym roku.
Dobra.
Tak, dwa razy.
Trzymaj się. Do zobaczenia za rok.
Pożegnaj Mikołaja.
Pożegnaj się, Tomek, z Mikołajem.
Tomek, ty też. Trzymaj się. Do zobaczenia.
Jeszcze zdjęcie sobie z Mikołajem zrobimy wszyscy.
Ale ja nie chcę!
Ale z całą rodziną, z dziadkami.
Rodzice i... No, chodź.
Chodźcie, dziadki.
No bez biuro!
I babcie i...
No ale myśmy grzeczni byli.
My sami możemy jeszcze?
A możemy?
Chodź, Jabsiu.
Możemy?
Babciu, chodź teraz.
Aha, no czekajcie, zrobicie nam z Mikołajem jeszcze.
No, no, no.
A, to nam tu.
Chodź, Tomciu.
A potem z wami jeszcze.
Mikołajowi jeszcze weźmiemy
Już tu, Musiu. Ostatni ten.
To tak ładnie, żeby było do zdjęcia.
Nie musisz zabrać w ogóle.
No co?
No już, dobrze.
Ładnie będzie.
No czekaj, tata, najpierw my.
Chodź, ja cię złapię. Trzymaj, trzymaj. Czekaj, robi. Uwaga.
Przysuń się do Mikołaja.
Wujek, wujek, zrób z dużej perspektywy z lampką.
No przesuwam.
Dobra, to teraz na mnie chwila.
Marzenka. Marzenka?
Na mnie. Szymon, może uśmiech trochę.
Ale urosły te dzieci, Jezu kochany.
A tak to były odważne.
O,
Tomek, schowaj
Zobaczyły Mikołaja, koniec.
zostaw oczko, zostaw oczko, no, fajnie.
Dobra, to teraz wszyscy, chodźcie.
Dobra. Czy tam wszyscy tu się zmieszczą?
Chodź, Janusz.
Mieścimy się. Janusz, idź, bo nastawiał samowyzwolę.
Czekajcie, bo się musimy może przesunąć do przodu troszkę, no.
Do przodu.